Wyobraźcie sobie człowieka, który jest bohaterem narodowym trzech różnych krajów, a umiera tysiące kilometrów od domu jako muzułmański pasza w gorączce, szepcząc o Polsce. dziesiątego grudnia mija rocznica śmierci generała Józefa Bema. Jego historia to gotowy scenariusz na superprodukcję. Urodził się w Tarnowie czternastego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Był geniuszem artylerii. W powstaniu listopadowym, w bitwie pod Ostrołęką, brawurową szarżą armat uratował polską armię przed zagładą, ale to był dopiero początek. Gdy Europa zapłonęła w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, Bem stał się postrachem imperiów. Węgrzy do dziś nazywają go Ojczulkiem Bemem, bo dowodził ich rewolucją z taką pasją, jakby bronił własnego domu. Ale najciekawszy jest finał. Gdy powstania upadły, Bem nie złożył broni. Zrobił coś, co wielu szokowało. Aby móc dalej walczyć, wstąpił do armii tureckiej i przeszedł na islam. Jako Murat Pasza bronił Aleppo przed Beduinami, wierząc, że droga do wolnej Polski prowadzi nawet przez Imperium Osmańskie. Tam dopadła go malaryczna gorączka. Gdy śmierć po niego przyszła dziesiątego grudnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku, przy jego łóżku czuwał wierny adiutant Józef Tabaczyński. To on zapisał ostatnie, łamiące serce słowa generała. Polsko, Polsko, ja cię już nie zbawię. Jego powrót do kraju był równie niezwykły jak życie. Gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku sprowadzono jego prochy do Tarnowa, pojawił się problem. Jako muzułmanin nie mógł spocząć w poświęconej ziemi. Dlatego wzniesiono dla niego mauzoleum na wyspie w Parku Strzeleckim. Jego sarkofag unosi się na kolumnach, zawieszony między niebem a ziemią, tak jak los żołnierza, który dla ojczyzny był gotów poświęcić nawet zbawienie duszy. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.